W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Idziemy dalej drogą do Emaus, rozmawiając z Jezusem. 2 czerwiec 2024, niedziela. Czytania niedzielne. Jezus mówi, my idziemy z Nim, pytamy się i rozmawiamy. Fragment z pierwszego czytania. Księga Powtórzonego Prawa, rozdział 5, wers 15. Pamiętaj, że byłeś niewolnikiem w ziemi egipskiej i wyprowadził cię stamtąd Pan, Bóg twój, ręką mocną i wyciągniętym ramieniem. Przeto rozkazał Pan twój, Bóg twój, strzec dnia szabatu. Jeśli wspomnę na wszystkie niewole, z których mnie Pan Bóg wyprowadził ręką swoją, z rzeczy niemożliwych. Nie wiem jak ty, ale ja oddałam życie swoje Jezusowi. Powiedziałam mu: Jezu, oddaję Ci moje życie, Ty w nim króluj, Ty mnie prowadź. Niech będzie Twoja wola w moim życiu. I po tym akcie, kiedy to zrobiłam, widzę na przełomie wielu lat, a było to wtedy, kiedy miałam 15 lat. Więc sporo lat już od tego czasu minęło. Ale widzę, jak mnie wyprowadza z najróżniejszych Egiptów, w jakich byłam, w jakich się nagle znalazłam, w jakie wdepnęłam. On jest wierny, ja mu oddałam życie i on naprawdę mnie wyprowadza. Jeśli nie oddałeś swojego życia Jezusowi, zrób to. Po prostu powiedz: Jezu, oddaję Ci moje życie, moją wolę, moje marzenia, wszystko, co posiadam. Chcę, żebyś był królem i panem mojego życia. Żebyś mnie prowadził, żebyś mnie wyprowadzał ręką, żebym się nie zagubił. Zrób to, bo On szanuje naszą wolę. Ale kiedy On to zrobi, to wiem, że po pewnym czasie powiesz, nie wiesz, jak to się stało. Ale wyszłem z tego. Bóg był ze mną, bo po ludzku było to niemożliwe. Rozważ dzisiaj ten fragment z pierwszego czytania i oddaj życie Jezusowi. Psalm, fragment psalmu. Psalm 81, wers 7. Uwolniłem od brzemienia jego barki, jego ręce porzuciły kosze. Nie wiem jak ty, ale ja wierzę w to, że dzisiaj Bóg chce nas uwolnić z tego, co nosimy na barkach.
Chcę, żebyśmy oddali Mu nasze ciężary, żebym ja Mu oddała swój ciężar, żebyś Ty Mu oddał swój ciężar. To, co nosimy na barkach, to, co nas przygniata, to, co mnie przygniata. Jezu, oddaję Tobie. Boże Ojcze, Tatusiu, jestem Twoim dzieckiem, weź to ode mnie, bo jako dziecko nie radzę sobie. Duchu Święty, powiedz, jak to zrobić, poprowadź mnie, uwolnij mnie i natchnij mnie. Fragment czytania drugiego niedzielnego, drugi list do Koryntian, rozdział 4, wers 7. Przechowujemy zaś ten skarb w naczyniach glinianych, aby z Boga była owa przeogromna moc, a nie z nas. Nie wiem jak ty, ale ja doświadczam, że kiedy jestem słaba, to wtedy mogę prawdziwie doświadczyć Bożej mocy. Nam się wydaje, mnie się często wydaje, że muszę mieć siłę, muszę dać radę, muszę to umieć, muszę to wiedzieć. A to nie, nie, nie. Muszę wiedzieć, że jestem mała nic. Jak to mówiła mała święta Tereska. Małe nic. Małe, kruche naczynie gliniane. Ale to z Boga jest ta moc. Po co? Żeby nie urosłam, żebym ja i ty nie urośli w pychę. Żeby chwalić Jego, a nie siebie. To jest nasz bezpiecznik. Bóg daje nam bezpieczeństwo i zabezpiecza nas przed grzechem. Bo to On chce zrobić, a my tylko musimy powiedzieć, nie potrafię, tatusiu, ratuj, ja dziecko twoje. I dochodzimy do Ewangelii, fragment Ewangelii Świętego Marka, rozdział 2, wers 28. Zatem Syn Człowieczy jest Panem szabatu. W pierwszym czytaniu była mowa, że mam strzec szabatu. Strzec. Strzec, czyli samemu zachowywać, ale też strzec, czyli być takim drogowskazem. Nie poddać się, kiedy inni robią inaczej. Dlaczego? Bo to Syn Człowieczy, czyli Jezus, jest Panem szabatu, a skoro Jemu oddałam życie, a On mówi, że siódmego dnia mam świętować z Nim, to tak naprawdę mam świętować z Nim nie tylko w niedzielę, ale przez cały tydzień. Każdego dnia, każdej chwili. On chce być moim Panem.
A to jest najlepsze, co może mnie spotkać. Oddać Jemu swoje życie. Doświadczyłam wiele razy, jaki to wielki skarb, że nie jestem sama. Że On jest ze mną. Że On jest moim Panem i Królem. Że jestem dzieckiem Bożym i żyję w Królestwie Bożym. Teraz na ziemi i na wieki wieków. Amen.